Kochani, może na stare lata zostanę pilotem wycieczek <laughs> turystycznych. Subskrybujcie mój kanał. Pałac Prezydencki. A czy Pałac Prezydencki, tak, znaczy, ale nie prezydenta Warszawy, tylko prezydenta państwa. Tutaj się te wszystkie demonstracje zawsze odbywały. O, ta walka o krzyż i tak dalej. A ja tutaj na rogu, gdzie ten, świeci się ten neon, właśnie grałem przez parę ładnych lat, przez cztery lata. To była knajpa, nazywała się Przekąski u Gesslera, prowadził to słynny Roman Modzelewski, u którego później grałem w jego przekąskach na Ludnej, na, nazywały się Przekąski u Romana. I słuchajcie, to co się tutaj działo, to śmiało mógłbym napisać książkę. To co się działo tu na tym postoju taksówek. Ach, mówię wam, no oczywiście obok zaraz kamieniołomy słynne, a po drugiej stronie Bristol. Tutaj właśnie zawsze nocują Rolling Stonesi, jak grają w Polsce. Hotel Bristol. I wiecie, że nawet... No i tutaj gmach informacji, czyli dawna służby bezpieczeństwa. A tam na wprost grób nieznanego żołnierza. Po prawej europejski, po lewej informacja, wywiad, kontrwywiad.
Da, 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 rekao je to ova petsto eura pet dana za nas dvoje sa sa doručkom i večerom, sa
Powiem wam, że kocham tą Warszawę, naprawdę. Byliście już nad Wisłą. Teraz zobaczyliście troszkę starówki. Ja jadę tutaj zaraz niedaleko na Traugutta, koło banku na Czackiego. Też tam kiedyś pracowałem, ale jako cinkciarz. No i tutaj słynna Karowa, tu się odbywają te rajdy tą ulicą. Bardzo, ma bardzo mocne zakręty. W dół prowadzi nad Wisłę.
I z tego pięterka, z tego okna często też się tu odbywają koncerty. A ja byłem tam w tym apartamencie na pierwszym piętrze właśnie. Wszystko na biało było wtedy. Wszystkiego dobrego, kochani. I do zobaczyska w realu. Piszcie do mnie. A hasło na dzisiaj? Wystarczy wyjść z domu, a nie siedzieć tylko przed tym telewizorem.